Jo! Nawalają się! Ten Titan, Titan!
Siemaneczko.
To jest on, ja go uwielbiam.
Siemano, odcineczku, gdzie gramy na tą farmę.
Titan Cameraman, patrzcie,
Tu, tu, tu. Ale wiecie z kim? Zgadnijcie.
Super moc.
Z Igorkiem.
Laserowej niebieskim, jest jego supermoc, jego laser ma na ręku.
Siema. Siema.
Ma genialny, on jest naprawdę mocny i on jest fantastyczny, jeszcze taki też
No ja jest nam jedna osoba, wiesz? Eee, ale masz swój ogród. Nie masz nic. Ale, ale tu masz fajny ogród. Ja mam siedem milionów. Co? Ile ty to brałeś?
Ale chyba oni nie są mutantami, nie, co oni robią? Chociaż jakieś wielkie działo.
Idę do sklepu. Dzień dobry.
Ej, gdzie oni dokonują tych dział? Co jest, jakie ogromne działo?
Mm, kup. O, kupa.
No ale po co?
Kupę kupiłem.
Razem tego?
Ej, patrz, mama, mam kupę. Kupę mam.
To śmiesznie wygląda.
Kupa? Moja kupa.
Ale, czekaj,
Zobacz, posiadzie to. Nie.
na lewo. O nie!
Nie działa.
Ale go
Działa! Wsadziło się. Marchewa! Marchewę mam! Zobacz, jaka marchewa duża! Zobacz, idę ją teraz sprzedać. Dzień dobry, co potrzeba? Ja chcę wszystko sprzedać. To wyjdzie osiemdziesiąt pięć dolarów.
Co się stało?
No, mogę więcej kupywać. Marchewek, idziemy. Rzichu, coś jest fajnego w sklepie? No patrzę, ale... O, jest kokos! Kupuj kokosa! Dobra, to kupię kokosa. Kup sześć mi kokos! Koniec. Ostatnie rzichu. Zobacz. Posadzę teraz marchewki.
Jest, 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 patrz, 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 tu widzę cień, tu widzę cień, tu coś jest, tu coś jest. Ale nie wiadomo, co to jest. Jakaś nabrało szybkości. Pewnie Skibidi Toilet mógł opanować
Patrz, jakie mam teraz super marchewy.
To chyba jest szybki zainteresowanie. Dobra, patrzymy, co się stanie. On rozwalił wszystkich
I gonna do like. Zobacz, jakie wielkie. Co to pszczółka?
Czy to była T V
Co ty mi zrobiłaś? Wynocha mi z pszczółka stąd! Wynocha! No.
To był szybki, to był Skibidi, no.
Nigdzie. Patrz, jaką mam marchewę.
Woman, T V Woman, która jest naprawdę
Ja idę dział teraz ją. I co to jest?
Patrz,
Ja tego nie widziałem.
To jest ona, T V Woman! To jest ona!
No dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Co, co mi zabrałeś?
No dobra, i teraz
Potrzebuję dziesięć. Idę sprzedać, idę sprzedać. Dzień dobry. I, i jak się wszystko sprzedać?
Teraz gdzie jesteśmy? Czekaj, ile toalet
Thank you. Ojej, coś mi, coś mi zaznaczyło się.
Kameraman armia
Co? Coś ci zaznaczyło się?
Skibidi Toilet Cheers napadają!
Tak.
A, dostali w czapę. Okej, padli. Cała armia teraz idzie.
Szukam. I znalazłem.
Ale nadciąga wielki! Debil Trzy głowy, rakiety, pięć rakiet.
Dobra.
Ej, on jest serio mocny ten Skibidi, nie?
Teraz mogę kupić tomato.
Uwaga, patrzcie, patrzę, patrzę się
Mogę teraz kupić truskawki. Tomato dla mnie nie stać i mogę trochę tych kupować.
W odpowiednim momencie.
Truskawki! Gdzie posadzić? Tu, tutaj.
Patrzcie na to.
I, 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 i.
Następne
O, o, choś, chosadziło się. Marchewki. Ciu, ciu, ciu.
I co tam będzie? Czekaj, czekaj, Co to idzie?
Ciu, ciu.
O, o, to jest Big Boss! Boss Skibidi Toilet! Rozwalił wszystkich
Krzaczek.
Wszyscy padli, bo
Jaki ty masz krzaczek? Ale słaby.
Toaleta
Ale to słaby jest.
Patrz, ale dostał kopa! Titan rozwalił go normalnie w sekundę. Nie, to była
Jak, jak, jak twój ogródek wygląda? Co to jest za grzybek? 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 No grzybek. Nie ma go? Tylko był jednorazowy?
Zostaw łapeczkę.
Nie no, to ja wydałem robuxy go zdobyć. Co ty gadasz?
Uważajcie!
Chodź, idziemy sprzedać.
T V Man, to T V Man to był. Ej, to T V Man wybuchł wielki. Ten wielki jak zdochnął. Ej, patrzcie. To był
Ile jest warte?
O nie! Speakerman O, widzisz, Patrycja, to widzisz?
To się jak mogę ci dać? Mogę grzybka? Mamy, mamy grzybka! Mam, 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 masz, Igor, masz, masz. Masz!
To oznacza, że jak tam u góry niebieskie elektrody, tak No, to jest nasza taka analiza.
Masz grzybka. Jak chcę. Zabieraj.
No, no, oceniamy to. No i słuchajcie, i o to chodzi, że jak Skibidi Toilet prawdopodobnie wejdzie tam od tyłu y, do głowy, to wtedy on opanuje Speakermana i nawet kameraman też potrafi opanować, nie?
O. No, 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 jak to wszystko sprzedać? Dzięki.
No, na, na też, w sensie, że tak, ale duży, nie?
Ja, ja mam siedem milionów.
Chyba jest po stronie
Jak mam siedem milionów? Ty pewnie oszukujesz, cheatujesz i dupę.
No, no. W sensie, no, Speakerman i teraz jest zły.
No dupę. I masz!
Opanowali to Skibidi Toilet. No i teraz oni uciekają, kameraman wszyscy zwiewają, ale ten
E, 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 e.
właśnie ten niebieski
Marchewa.
I koniec. Koniec!
Marchewa, no idzie.
O, teraz patrzcie na to.
Kupuję.
Wielki Speakerman, a tu jest wielki Titan Cameraman. Tu może być Walka mi się tak zdaje, że tutaj będzie albo będzie walka, albo, albo no nie wiem, no zobaczmy, to będzie teraz mega ciekawe.
No, Rysiek.
To jest wielki Speakerman. No Speakerman jest no, mocny, i to solidny, ale ten też jest mocny, nie?
Ta. Ja marchewka to...
No to co, puszczamy, klikamy, odpalamy, go, lecimy. Zobaczmy, co tu będzie się działo. Uwaga, uwaga, jest czarny ekran, nic nie widzimy. Stoją kamermenowie, się chowają przed kimś. A tam chyba jest Speakerman, co? Czy nie? Tak, tak, on jest opanowany, patrzcie, on jest opanowany. Speakerman jest y, przez Skibidi Toilet. Okej, patrzymy. On nawala wszystkich swoich, nie? Kolegów. Patrz, rozwala wszystko. Co się teraz z nim stanie? Uwaga, uwaga. To Titan Cameraman! To Titan Cameraman, widzicie, widzicie? To Titan Cameraman, czekaj na to. To Titan Cameraman przed Speakermanem, który jest opanowany przez Skibidi. Co się wydarzy, co się wydarzy? Uwaga, to jest teraz mój moment.
Lagi! Lagi!
Ciekawy jestem, puszczamy. I...
Lagi!
O, chyba patrzył, że nie. Czekaj, co do niego kliknął? Kurde, ten go nawala! Nie może strzelać? Czemu? Ochrania tarczą, patrz, przywalił mu!
Dobra, dobra, dobra.
Się biją się, przywalił, to jest walka tytanów!
Skibidi toilet, skibidi toilet.
O, ale mocno. Patrz, walnął w niego!
Się zesrało.
Ale to nie wygra, to wygra, proszę państwa!
Skibidi, skibidi, skibidi się zesrało.
Chyba niego mocno krzyczy normalnie w tym głośniku. O nie, to Skibidi teraz z laserami nawalają wszyscy Titan Cameramana!
Ej, chodź, Rysiek.
Patrzcie, to teraz wyczynia, proszę państwa! Kto wygra? Kto wygra?
Do shopu, do shop.
I ten dostaje Speakerman, o nie.
Do, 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 do tego sklepu.
Tam coś jest, tam coś jest, widzisz?
Niebieskiego.
Widzisz, widzisz?
Nie, tu, gdzie jest?
Od tyłu skoczył kameraman, żeby wyciągnąć tego jednego Skibidi Toilet, nie?
Patrz, zobacz, zobacz, co ja mam.
On, on jest wszystko Patrz na to. Patrz, tam skoczył.
Dupę.
Oby się udało.
I teraz widzi... O nie!
Dupę ma. Dupę masz, dupę masz.
Ściągnął go i zniszczył. O nie! Biedny kameraman, nie dał rady.
Nie, nie, mm.
Ale patrz, nawala Skibidi Toilet. A walnął go super swoją mocą. I walnął go normalnie z młota. Titan leci na Speakermana, biją się. Teraz wielkie tytany się biją, kto wygra?
Eju. Eju, kuku.
Titan Cameraman rzuca Speakerman, Speakerman jest opanowany. Ten wbił w niego miecze!
Za pięćdziesiąt dolarów za free.
Wbił w niego miecze! Ale Titan Cameraman nic sobie z tego nie robi.
Let's go! Let's go!
Rozwala go, te, te miecze rozwala Skibidi tak samo. O, ten chciał go opanować, tam ten, ten właśnie, ten, co leciał, nie? To on, on chce opanować zawsze tych kameramenów i oni wlatują im z tyłu głowy, tam chyba na plecy przylatują.
Let's go, let's go. Dobra, dobra, ja idę.
Kontrolę, nie? Jakby Titan Cameraman, to byłoby przegrane, nie?
Co to, co to jest? A, losuje mi się coś!
Jeśli by tak się stało, to nie wiem, nie wiem, czy nie patrzymy dalej.
Dostałem lozę! Loza, lozę! Co to jest loza? Zimno mi!
Ale go na, do, do żółtej on chyba zaczął, ale dostał teraz od Speakermana.
Zamarzłem! Moje huskawki zamarzły.
Ej, patrz, ona przyszła na ratunek! To ona, to ona, to ona, to ona! Patrzcie, tu na dole. To jest T V Woman! Ej, ona go ratuje, ściągnęła go, ba, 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 wyciąga, Wyciąga go, Skibidi Toilet wyciąga, co się dzieje, jak ten krzyczy.
Dobra, dobra.
O nie, ten nadleciał, ten nadleciał, walcie go, walcie go. Dobra, musicie go odłać. O nie, ten co się dzieje z twarzą, jaką ma twarz.
Jest śmieszne.
Od, uciekł, odleciał, a czemu? I teraz ogarnęli. Jest! To T V Woman! Nie, czy T V Man? T V Woman? To jest T V Woman. Jest, uratowała! Jest! Uuu, uratowała Speakermana! O, to był on, to był on, co się tak spiął, widzisz? I zdeptał go.
Jo.
No, to był on, co opanował Speakermana. Jest, Speakerman już jest swój! To już normalnie Speaker...
Wrócił.
No, wrócił normalnie teraz. Ko- koleżeński, bo to kolega. O, jest.
Dzień dobry.
A może się stało, no.
I teraz się patrzy, się zrobił smutno. No, smutno mu się zrobiło. No, nie wiedział, co się dzieje, bo był opanowany. Odleciał. O, smutno. Odleciał sobie w dal, a, a ci lajka. Ej, widzowie, łapeczka w górę, lajka, podawajcie, łapeczka.
Też daję.
Damy do każdego filmikiem. I koniec?
Dobra.
Ten, to on przyszedł, ale już się spóźnił, bo się rozwalił wszystkich. Spóźnił się.
Coś nowego w sklepie.
Nie ma już co robić.
Chcę wykupić.
Nie ma co robić, chłopie.
Chcę wykupić.
Ty też poleciał. <laughs> Patrz na słupie. Ej, to jest marchewka łapeczka.
Marek.
Ej, koniec! Jest!
Co chcę wykupić?
Speakerman wrócił i witam kameraman. Oni się zaprzyjaźnili, są już normalni sobą i teraz bardzo mają dużą moc.
Chcę wykupić truskawki.
Co będzie dalej? Subskrybujcie kanał Smakiem, wpadajcie na jego kanał, link macie w opisie do jego kanału, do oryginalnego twórcy.
Marchewki też chcę wykupić.
Ja tutaj analizowałem, oceniałem z Patty i z Villagerem. Villager dalej w szoku, on jest...
On nie zaśnie dzisiaj, słuchaj, on nie zaśnie.
Villager, Villager dzisiaj nie zaśnie, Villager to co zobaczy, to już nie odzobaczy. A jeżeli się motywacji na piosenkę, trzymajcie lepszego dziś trzydziestego sierpnia, nazywam się Maciej Zero i widzimy się jutro.
Hmm, tomato. Co ty robisz? A, daję ci.
Czym jest piękno? To coś więcej niż kształt i smak. To emocje, które budzi.
Rysiek, stop! Proszę!
Dobra, koniec zabawy na dzisiaj, idziemy spać, bo zrobiło się późno, już mamy księżyc, pora już naprawdę iść spać, jest druga godzina, więc papa Patrycja, papa Sebek.
Dobranoc.
Dobra.
A czekajcie, czekajcie, zrobimy jeszcze wyścig na łapeczkę w górę?
No dobra, to damy radę.
Może ostatni wyścig tej nocy. Ej, kto będzie szybszy? Widzowie, robimy wyścig na łapeczkę w górę. Zanim już pójdziemy spać do domciu, to zróbmy wszyscy razem wyścig. Zobaczymy, kto będzie szybszy, dobra? Ustawmy się tutaj i robimy wyścig do mojego domku. Jestem ciekawy. Okej, dobra, więc y, jesteście gotowe, pa, Patty,
Dobra.
Tak, ja jestem gotowa.
Sebek? Okej, dobra, no to zaczynamy za trzy, dwa, pamiętajcie, dużo nowości się pojawiło.
Dobra, zaraz zobaczymy, ile mi wystarczy. No i niestety nie wystarczyło mu. Tam mu jeszcze to i już.
Nowa, nowa kolekcja, nowe koszulki, nowe bluzy, breloki, skarpetki i wiele więcej.
Mu wystarczyło na bank.
Przy okazji, że jest moja piosenka, to też wleciała nowa kolekcja.
Haha.
Pierwsza linia w opisie, a już niedługo wlatuje moja piosenka, już się kładę tutaj do łóżka. Pamiętajcie też o mojej piosence.
Nie działa. Jak nie działa? Nie.
Ej, jak ja miałem sen dziwny, co jest grane? Gdzie ja jestem? Co jest grane? Jestem na tronie?
Tak wystarczyło. Leje się.
Co się stało? Gdzie jest mir? Ej, nie mam mojego ubrania, jak ja wyglądam?
Patrz, patrz, leje się.
Jest grane, ja się pytam, co tu robi tron?
Nic się nie leje. Się leje.
Obsydian? Ej, co tu robi obsydian? Przecież ja z wami jestem
Dawaj, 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 lej się!
spać.
Lej, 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 lej.
Się jako obsydian? Ej, o co tu chodzi? Mamy z tyłu tron, taki jest wielki tron, jest też diamentowy, jest obsydianowy.
Nagrywamy trzy, dwa, jeden, zero. O, picie dostałem.
Mamy jakieś skrzynie, a w środku są różdżki.
dziesięć dostałem.
Ej, jest coś, popatrzcie, coś pisze.
Dziewięć zniknęło.
Różdżka króla obsydianu.
Juhu! Juhu, juhu, juhu.
Co? Króla obsydianu? Ale jak to?
Juhu, juhu, udało mu się.
Zostałem królem obsydianu?
Jak się wam podobał odcinek, to zostaw lajka i subskrypcję. Zobaczyć fajne odcineczki i komentarz hashtag ogród twój.